Witam wszystkich oglądających bardzo serdecznie na kolejnym wywiadzie z cyklu Znani nam nieznani. Dziś moim gościem jest aktorka Beata Kawka.
Witam.
Witam Panią bardzo serdecznie i dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Proszę bardzo. <laughs>
Pani Beato, w zeszłym roku obchodziła Pani dwudziestolecie swojej pracy artystycznej, a w tym roku spektaklem, o którym za chwilę porozmawiamy, będzie Pani świętowała ten swój jubileusz i zawsze takie jubileusze to jest okazja do podsumowań, więc na początku zapytanie, jak za...
Nie, nie będzie żadnych podsumowań. <laughs> Nie, nie zamierzam kończyć jeszcze z, ak- z aktorstwem, więc myślę, że jeszcze trochę e, pogram.
Mhm.
Natomiast no to takie dwadzieścia lat bez, właściwie bez teatru, bo, bo ja przez wiele lat nie grałam w teatrze w związku z tym, że mm, moje dziecko musiało mieć matkę wieczorami.
Mhm.
To y, ja sobie gdzieś tam wymyśliłam, że skoro muszę zarabiać na chleb w ciągu dnia, no to wieczorem muszę być w domu.
Mhm.
I stąd świadomie ten teatr został odpuszczony. No a teraz Zuzka już ma siedemnaście lat, więc y, przy okazji tak.
Można wrócić.
I ktoś tam wymyślił, że to jest dwadzieścia lat mojej pracy. No dobra, no to jest. <laughs>
A gdyby miała Pani porównać siebie dzisiaj, Beatę Kawkę dziś i Beatę Kawkę sprzed dwudziestu lat, to bardzo się Pani zmieniła?
Bardzo.
Mhm. I w czym przede wszystkim te zmiany? Czy bardziej mentalnie, czy podejście do aktorstwa?
Ludzie się mnie, mniej mnie boją.
<laughs> A wcześniej się bali?
<laughs> Myślę, że tak. Myślę, że byłam bardzo ostrą panienką.
Mhm. I z czego to wynikało?
Z kompleksów. E, wydawało mi się, że, że, że jestem, e, że jestem z prowincji, że jestem gorsza i myślę, że reagowałam bardzo często agresją, a poza wszystkim też jeszcze miałam taką, w zawodzie też to miało ogromne znaczenie, że na przykład reagowałam w taki sposób, że wypuszczałam wszystkie emocje, jakieś złe, które się nagromadzały, to potrafiłam wyprowadzić na zewnątrz w jakiejkolwiek sytuacji.
Mhm.
Nie, nie potrafiłam panować nad tym.
Mhm.
Potrafiłam obrazić moich nauczycieli w Akademii Teatralnej. <laughs> Różne rzeczy bywały.
Ale to chciała Pani nadrobić tym takim właśnie zachowaniem te...
Ja myślę, że tak, że to jest, atak jest najlepszą formą obrony, najczęstszą i naj, najbardziej popularną.
Mhm.
Wydaje mi się, że, że ja tak atakowałam właśnie po to, żeby nie zostać zaatakowana.
Mhm.
To atakowałam pierwsza. <laughs>
A jak to się w ogóle stało, że, że w głowie młodej dziewczyny z Kujawsko-Pomorskiego pojawiło się marzenie, że chce być aktorką?
Ja nie wiem, mnie się wydaje, że w związku z tym, że były jakieś predyspozycje, że gdzieś ciągle brałam udział w jakichś konkursach recytatorskich albo mm, no to ludzie po prostu mi mówili, że jestem zdolna. No i w ten sposób uwierzyłam, że może to bym chciała być aktorką, ale czy ja miałam, ja myślę, że nie miałam żadnej świadomości tego zawodu, że tak naprawdę wiedziałam, że chciałabym być znana albo, ale nie, nie, ja bym tu nie szukała żadnych pod, podtekstów yy, wielkich, ponieważ ja przyjechałam do Warszawy na egzaminy, to byłam w teatrze, nie wiem, może z pięć razy wcześniej, więc kompletnie nie miałam pojęcia, na czym ten zawód polega.
Mhm. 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 A,
A wtedy było trudniej niż teraz.
mhm. A były jakieś inne pomysły, że gdyby w tej szkole teatralnej nie wyszło, to myślała Pani nad czym, czym mogłaby się Pani zajmować?
Moja mama y, powiedziała mi, że pójdę na wychowanie przedszkolne, ale jak mi się nie udało za pierwszym razem zdać do szkoły teatralnej, to y, po prostu szukałam innych dróg Na przykład mieszkałam w Łodzi, pracowałam przy takim drapaniu luster, takie piękne wydrapywałam ornamenty i w ten sposób zarabiałam.
Mhm. Mhm.
I potem jak już się za drugim razem dostałam, nie, chyba nie myślałam. Myślałam ewentualnie o polonistyce, o, ale pedagog ze mnie byłby marny, więc <laughs> myślę, że może lepiej się stało, że, że nie uczę dzieci.
No właśnie, i ostatecznie za drugim razem dostała się Pani do Warszawskiej Szkoły Teatralnej. E, I co oprócz tego, że dyplom aktora, co dała Pani ta szkoła, te lata spędzone w Akademii Teatralnej?
Wszystko, co umiem w zawodzie, myślę, że umiem ze szkoły. I, i myślę, że wszystkie te rzeczy, które do, które do mnie mówili moi profesorowie, czy to był Mariusz Benoit, czy pani Ania Seniuk, czy, czy pan Krzysiek Zaleski. Miałam absolutnie fantastyczną ekipę uczącą. To byli wielcy ludzie, charyzmatyczni. Oni mówili mi różne prawdy, które wtedy do mnie nie docierały, a one tak naprawdę zaczęły docierać do mnie wtedy, kiedy już byłam w zawodzie i kiedy trzeba było reagować na, na, na pewne, na pewne rzeczy, które się gdzieś tam wydarzyły. To ja wtedy sobie przypominałam, co mówił profesor, dlaczego, kiedy mówili o pokorze, kiedy mówili o tym na przykład, że tak naprawdę talent to jest dobra podstawa, ale reszta, te dziewięćdziesiąt procent to jest ciężka praca, to jest praca nad sobą, nad sobą w zespole teatralnym na przykład, czy sobą na planie filmowym i, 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 i przede wszystkim nad, nad wielką pokorą, jakiej ten zawód wymaga.
Mhm. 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 W jednym z wywiadów Pani przyznała, że Pani po ukończeniu szkoły teatralnej bardzo często słyszała od różnych osób, gdy starała się Pani o rolę w jakimś filmie, czy w serialu, czy, czy na deskach teatralnych, że słyszała Pani, że jest Pani mm, zbyt dojrzała jak na swój wiek i dlatego nie dostawała Pani tej roli, że była Pani zbyt młoda, a biła od Pani zbyt, zbyt duża dojrzałość.
Znaczy, ja pewnie w oczach miałam jakąś tam, jakąś, jakąś tam dojrzałość, tym bardziej, że gdzieś tam nie było mi łatwo w ogóle od dzieciństwa. To nie było takie sielskie, anielskie, tylko trochę tam przeżyłam, ale wydaje mi się, że to, to była też kwestia mojej urody i tego, że jak na przykład pojechałam do Stanów Zjednoczonych, to tam robiłam jakieś sesje zdjęciowe i I, i tam moja uroda budziła absolutnie y, y, zachwyt. Oni mówili, że w ogóle super, że, że świetny, że mam w ogóle niezwykłe oczy, że no i ta ostrość, y, którą mam, y, im nie przeszkadzała. Natomiast y, kiedy wróciłam y, ze Stanów, y, z Nowego Jorku z taką książeczką, to się nazywa Portfolio, y, gdzie było mniej więcej dziesięć wcieleń Beaty Kawki, różnych. I ja byłam przyzwyczajona tam, w Nowym Jorku, że, że nie miałam makijażu, tylko miałam kucyk, jakieś luźne ubranie, bo i chodziłam na przesłuchania i na zdjęcia próbne w taki sposób, ponieważ tam mówiono, że cała reszta jest w tej książce i reżyser może sobie zobaczyć, co można ze, ze mnie zrobić, jak, co, jak, jak można udrapować na mnie rolę.
Mhm. Mhm. Mhm.
A tutaj się okazało, że jak przyszłam, pamiętam, do pierwszego reżysera, nie wymienię nazwiska, to on mi powiedział, a co to jest w ogóle, kto to jest? Ja mówię, to jestem ja. Aha, w ogóle ty, Trochę tak było to bez wyobraźni. I wydaje mi się, że nie wiadomo było, co ze mną zrobić, bo ja głównie grałam prostytutki.
Mhm.
Grałam jakieś... Która dziwka była do zagrania, to, to, to dzwonili do Kawki, więc, więc ja w którymś momencie po prostu powiedziałam, że już nie, że nie będę grała i nie grałam prawie w ogóle, jakieś tam małe rzeczy grałam.
Mhm.
Myślę, że to była kwestia takiej urody, która jest wyraźna. Ja tego kompletnie wtedy nie rozumiałam. Dzisiaj wiem, że y, y, można sobie mnie określać jak się chce, ale wiem już jedno, ja mam niecodzienną urodę, w związku z tym ona nie jest, y, nie, nie widzi się takich kobiet na ulicach rudych, wyraźnych, z ostrymi y, zarysami kości policzkowych i, i, i wydaje mi się, że, że wtedy nie znaleziono na mnie patentu.
Mhm. A jak pani sądzi, dlaczego w Stanach panią doceniano, a w Polsce nie? Z czego ta różnica wynikała?
Ja myślę, że z tego, że oni tam są odważniejsi. Poza tym oni mówili, że jestem coś pomiędzy Kim Basinger a Michelle Pfeiffer i to im się też podobało, bo oni lubią tak szufladkować, więc y, takie kobiety y, y, gdzieś tam y, są, myślę, że ta uroda jest tam też niecodzienna.
Mhm.
Natomiast tutaj, no, Englert mówił mi, że ja Klary nawet nie zagram w Ślubach panieńskich, bo jestem za ostra.
Mhm.
No więc jeżeli ja nawet Klary nie mogę zagrać, to co mogę zagrać? <laughs> Wiesz, to było bardzo trudne. To, to...
A to nie myślała pani w związku z tym, żeby może zostać w tych Stanach na stałe?
Dzisiaj żałuję, że nie zostałam, ale nie byłabym tam aktorką. Ja myślę, że, że gdybym została, to pracowałabym pewnie gdzieś w jakimś O N Z-cie albo gdzie były jakieś tam propozycje, jak już wyjeżdżałam ze Stanów, to, to były takie plany.
Mhm. Mhm.
A wróciłam, bo narzeczony mi zagroził, że jak nie wrócę, to się ze mną rozejdzie. No i wróciłam. Poza tym chciałam grać po polsku. Pamiętaj, że ja nie mówiłam po angielsku, tak jak mówi na przykład moja córka szesnastoletnia, która mówi perfekt i ona teraz pojedzie na miesiąc, dwa do Stanów.
Mhm.
Myślę, że akcent będzie miała znakomity i ona może pojechać grać.
Mhm.
Natomiast ja z tym moim koślawym angielskim byłabym tam na pewno kimś innym niż aktorką.
Mhm. No.
Może przez chwilę byłabym fotomodelką, bo nawet modelką nie mogłam być, bo jestem za niska, więc...
Mhm.
Ale żałuję Stanów z jednego względu. Dzisiaj oczywiście jestem przerażona tą bronią i tym wszystkim, co tam się dzieje. Jakkolwiek ja nie mieszkałam w głębi, tylko mieszkałam w Nowym Jorku, który jest takim tyglem różnych narodowości. No i tam się działo. Tam po prostu można było pójść codziennie na dwadzieścia auditions, czyli na przesłuchania takie, dostać rolę. Tam jeżeli ktoś coś umie, to gra. Jak nie umie, to go nie ma.
Mhm. To nie gra.
A u nas jest odwrotnie. U nas wystawisz brzuszek. Właśnie mówię, że teraz y, powinnam chyba jeszcze zajść w ciążę, to wtedy byłabym bardzo już znana, no bo w moim wieku, gdybym zaszła, to byłoby dopiero coś, nie?
Mhm. Mhm.
Jest coś takiego, że grają ludzie, którzy moim zdaniem nie ma powodu, żeby ktoś ich prosił, żeby grali, a grają.
Mhm. Pani wróciła do Polski, jednak przez cały czas była pani, można powiedzieć, w zawodzie, bo grała pani w serialach i w różnych filmach, odeszła pani od teatru e, i rozumiem, po tym, co powiedziała pani na początku, ten, to odejście od teatru to był czysto pragmatyczny wybór, czysto praktyczny, bo ze względu na...
Pomógł mi Hanuszkiewicz, który mnie wyrzucił z teatru, ponieważ nie miał już na mnie pomysłu i, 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 i po prostu z, z, zlikwidował etat.
Ja byłam bardzo zła przez rok na niego.
Mhm.
W ogóle jak przejeżdżałam koło um, ulicą Puławską, to odwracałam głowę, bo byłam taka obrażona. No ale potem oczywiście już troszeczkę jak zaczęłam się z tym godzić, to zrozumiałam, że każdy reżyser ma prawo mieć wizję swojego teatru i skoro on mnie w nim nie widział, to miał do tego po prostu prawo, a ja, a moim prawem było szukanie innej pracy, której ja oczywiście nie szukałam, no bo uznałam, że skoro już mnie wyrzucił, a ja mam małe dziecko, no to może przez chwilę odetchnę i nie będę chodziła wieczorem do teatru i nie będę, jak to on mówił, zapłacona, bo on mówił, jesteś zapłacona od dziesiątej do czternastej, od osiemnastej do dwudziestej drugiej.
Mhm. Mhm.
I tak było. Także wiesz, było trudno grać na przykład, pamiętam taki, taką historię, jak miałam zagrać jakąś małą rulkę w jakimś filmie i oni tam ustawiali, to było przed premierą i oni ustawili, że zagramy między czternastą a osiemnastą, ale żeby dyrektor zrobił o dziewiętnastej premierę, znaczy próbę generalną i Hanuszkiewicz e, e, zgodził się. I potem jak zobaczyłam na wywieszce, że jest napisana jednak osiemnasta, to pobiegłam do niego i powiedziałam, panie Adamie, ale przecież pan się zgodził, przecież pan powiedział, że mogę zagrać. On to, pamiętam, że siedział i mówił, kłamałem.
Mhm.
<laughs> Także to była taka też niezwykła postać, bardzo, bardzo barwna, cudowna, od której można było się mnóstwo nauczyć.
Ale ta chwila nie trwała chwilę, tylko na dość długo się rozstała pani z teatrem.
Długo, długo namówił mnie pan profesor Zapasiewicz, dopiero jak Zuzka już była taka, e, nie wiem, chyba miała z dziesięć czy dwanaście lat, to wtedy wróciłam na jeden spektakl, na stolik dla pięć, na pięć osób i, i, ale to tylko dlatego, że to reżyserował mistrz i że ja bardzo chciałam popracować.
Mhm.
On mnie oczywiście e, no, no, spowodował, że często płakałam, bo byłam kompletnie zapomniałam, jak to jest na scenie i jeszcze do tego wszystkiego nabudowałam sobie w głowie, że ja już na pewno sobie nie dam rady i już na pewno w ogóle wszystko się stanie, tylko, tylko ja już nic nie umiem.
Mhm.
Także to było trudne, ale też i to było potem bardzo przyjemne, bo był bardzo fajny spektakl.
No i teraz znowu będzie można panią oglądać na deskach teatralnych, bo już wkrótce warszawska premiera spektaklu enVogue. Co to będzie za spektakl? Bo tytuł brzmi bardzo modowo.
To... No właśnie, ale to nie jest spektakl o modzie. To jest spektakl o tym enVogue, w tym yy, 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 nazwałam ten spektakl enVogue, bo to jest mój pomysł. Yy, to jest yy, poza. To jest coś, co yy, przybieramy w życiu bardzo często. Jesteśmy enVogue. Siedzimy prosto, jesteśmy wyprostowani, podajemy sobie rękę i to jest pewien styl życia. Te kobiety tak żyją, takie są, ale kiedy okazuje się, że następuje jakaś sytuacja, która to łamie, wtedy, kiedy płaczemy, już nie jesteśmy enVogue.
Mhm.
Kiedy jest nam smutno i czekamy na mężczyznę, który nie dzwoni i nie wiadomo, czy zadzwoni, to już też przestajemy być enVogue, jedząc chipsy nerwowo.
Mhm.
<laughs> Także to, to jest taki, taki, taki przewrotny tytuł dla, dla tej sztuki.
Ale też wątek kryminalny ma być w sztuce.
Nie mogę nic powiedzieć, bo jak powiem, to, to, to zep- nie, zepsuję zabawę po prostu.
Nikt nie przyjdzie do teatru.
To nawet nie to chodzi, czy ktoś przyjdzie, czy nie, tylko że zepsuję zabawę, bo tak naprawdę To ten spektakl jest bardzo niekonwencjonalny, on jest w jednej części pokazywany i on jest trochę jak roller coaster, on się zmienia, tam właściwie co chwilę jest zwrot akcji, co chwilę się coś dzieje ciekawego.
Mhm. Mhm.
I jak ja zdradzę, o czym to jest, albo powiem cokolwiek, to, to nie będzie już tego, tej przyjemności oglądania.
Mhm. Mhm.
Tak mówią ci.
Czytałem właśnie, że to słodko-gorzka komedia.
No, trochę gorzko też by, jest w którymś momencie, ale generalnie jest bardzo zabawnie. To jest taki y, y, tekst i, i, i taki spektakl, który y, on ma bardzo dużo wdzięku, y, są bardzo fajne dialogi, y, jest bardzo ładnie przeprowadzona intryga, ale to jest taki dowcip trochę absurdalny, trochę angielski.
Mhm.
Myślę, że nie wprost i to nie jest taka komedyjka, że człowiek tak będzie siedział i tak się będzie śmiał, tylko trzeba trochę pomyśleć, trzeba się jednak trzymać, <laughs> żeby, żeby zdążyć.
Mhm. Mhm. No i reżyserią, reżyserią tego spektaklu zajął się Piotr Grabowski, który do tej pory był znany Polakom przede wszystkim jako aktor. Jak pani wspomina współpracę z nim i czy udało mu się okiełznać trzy temperamentne kobiety na scenie?
Tak, tak, Piotrek jest oazą spokoju. On jest, on, on jest, ja go nazywałam dłubaczem. Dłubacz, on, zresztą myślę, że profesor Zapasiewicz się nie, nie obrazi tam w niebie, jak powiem, że Piotrek bardzo podobnie pracuje. Komedia to jest matematyka. Tak naprawdę, żeby zrobić dobrą komedię, trzeba bardzo dokładnie wyważyć proporcje. To jest szalenie ważne i w momencie, kiedy Piotr jest znakomitym aktorem i prowadził nas po swojemu, czyli szukał i zmuszał nas do takiego naprawdę dobrego aktorstwa, I, i, i był w tym uporczywy i, i myśmy już były bardzo zmęczone przed premierą, bo, bo to jest tak klocek, po, klocek na klocek.
Mhm.
To, to, to się bardzo m, trzeba nanizać jak, jak, jak taki naszyjniczek. I, i myślę, że to jest, to była jego wielka zaleta, że on to wymyślił, bardzo to konsekwentnie przeprowadzał i, i, i myślę, że między innymi dlatego ten spektakl jest tak dobry, że on jest jakby bardzo dokładnie dopracowany, przepracowany, że tam nie ma przypadku w żadnej mierze, w żadnym słowie.
Mhm. Ale pani oprócz tego, że gra w tym spektaklu, zajęła się też produkcją tego spektaklu. Czy trudno pogodzić te dwie role aktorki i producentki?
No trudno, to jest, to jest bardzo, no, to jest... Rzeczywiście czasami mówił Piotrek, że trzeba zamknąć biuro i, i, i zaczynamy grać, ale to było bardzo trudne, bo praca z aktorami jest bardzo trudna. Aktorzy są e, e, istotami, które pracują na, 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 na otwartych trzewiach. E, I, a przy okazji jeszcze trzeba było załatwić bardzo dużo różnych rzeczy, albo kanapę z, od sponsora, albo rozmawiać.
Mhm.
Oczywiście wszystko to musiałam zrobić ja, bo ja wiedziałam, o czym mówię, wiedziałam, jak ten spektakl będzie wyglądał, więc na pewno tak. Natomiast też nie mogę powiedzieć, że to jest niemożliwe, bo to absolutnie, jak pan zobaczy, jest wykonalne, dokonaliśmy tego, zrobiliśmy i już tyle, tylko że ja byłam, myślę, że dużo bardziej zmęczona, bo, bo jednak te, ta, ta robota była pomnożona przez dwa.
Mhm. Mhm.
Nigdy nie miałam z tym kłopotu, bo jak wymyśliłam film Jasne Błękitne Okna, tylko po prostu współprodukowałam z S P I i byłam takim producentem kreatywnym.
Mhm.
I gdzieś tam doprowadziłam od zapisu scenariusza aż po premierę kinową, więc już miałam takie doświadczenia, a tutaj akurat no tak wyszło, że, że ja sobie szukałam jakiegoś tekstu i bardzo chciałam, żeby to był tekst o kobietach po czterdziestce, dlatego że wszystkim się wydaje, yy, albo może nie wszystkim, ale mnie się wydawało, że jest jakaś taka granica, smuga cienia, że po czterdziestce to już w ogóle, to już nie wiem, do grobu czy coś. A, a mnie się wydawało zawsze, że, że nie, że jednak ta długość życia nam się przesunęła i my po czterdziestce jesteśmy absolutnie na pełnym gazie i nie ma żadnego powodu, dla którego miałobyśmy nie grać.
Mhm.
W związku z tym pomyślałam o takim tekście. Kasia Ostrowska taki tekst napisała na moją prośbę i, i tyle. No. I coś tam ona wymyśliła, bo nie ja wymyśliłam y, tę intrygę, natomiast ona ją bardzo ładnie przeprowadziła i, i ten tekst jakby, jak dostał się już do moich rąk, no było wiadomo, że trzeba szukać y, y, miejsca, gdzie to można zrobić. Akurat szczęśliwie złożyło się, że ja y, y, grałam w Lesznie w spektaklu Callas i tam poznałam dyrektora Błażeja Baraniaka, którego pozdrawiam serdecznie, który został moim partnerem przy okazji tej sztuki. I oni jakby podzieliliśmy sobie to na pół, że oni w Lesznie zajmowali się całą logistyką scenograficzną, powiedzmy sobie, aktorską, a my robiliśmy tak zwaną kreatywną stronę, czyli, czyli stawialiśmy spektakl właściwie w Warszawie.
Mhm. Ale oprócz teatru, oprócz pracy przed kamerą, to zajmuje się też Pani dubbingiem. Nawet ma Pani swoje Film Factory Studio.
Film Factory Studio nie jest tylko firmą dubbingową, ono również jest studiem produkcyjnym właśnie.
Ale jest związane z dubbingiem również.
Ale tak, ale przede wszystkim dźwięk, czyli y, i dubbing, i, i, i lektorowanie, i nagrywamy reklamy, różne rzeczy robimy, różne filmy, różne bardzo dziwne, y, y, dziwne czasami zlecenia dostajemy.
Mhm.
Tak, i to firma istnieje, trwa.
Mhm. A skąd ten dubbing w Pani życiu?
A dubbing stąd, że jak byłam y, y, w ciąży y, z Zuzką, to bardzo szybko ogłosiłam to światu, że jestem w ciąży. I nagle się ucięły wszystkie propozycje. I ja tak siedziałam i y, taką miałam koleżankę, która powiedziała: słuchaj, co ty będziesz tak siedzieć, jak ty się nadajesz do roboty z ludźmi, y, może ty byś y, y, u mnie popracowała. No i zaczęłam pracować w jakimś tam studiu dźwiękowym. Na początku przekładałam papiery, uczyłam się y, wypisywać umowy, a potem coraz bardziej mi się to spodobało, a ponieważ w dalszym ciągu nie było tej pracy, a potem jej było mało aktorskiej, to gdzieś przez wiele lat taką moją główną y, pracą to była jednak praca kierownika produkcji, a potem producenta polskich wersji językowych.
Mhm. Ale mimo tego, że, że cały czas jest Pani w zawodzie, cały czas jednak ociera się Pani o ten show-biznes, bo ten świat filmowy ze światem show-biznesu są nierozerwalnie związane, to ja mam trochę wrażenie po lekturze wywiadów z Panią, po obejrzeniu jakichś wywiadów z Panią, e, które są w sieci, że Pani ten show-biznes chyba nie do końca odpowiada, bo Pani powiedziała, że Pani nie kręci bywanie, że tańce i śpiewanie w telewizji to nie jest nic dla Pani. E, skąd takie podejście? To, to, to nie jest coś, co, to nie jest trochę tak, że będąc jednak aktorem, będąc w tym świecie, jednak trzeba chociaż czasem romansować z tym show-biznesem, żeby jednak wszystko się kręciło?
Ale ja nie jestem przeciwna, wie pan, ja już jestem starą kobietą.
W sensie takim, że jestem dojrzała i nie chce mi się chodzić na otwarcie kolejnego sklepu z torebkami, bo to jest strata mojego czasu.
Mhm.
I ja uważam, że moim zawodem jest grać. Ja umiem grać i, i kiedy wchodzę na plan, robię to z pełną rzetelnością.
Mhm.
Natomiast w, w moim poczuciu, wie pan, moja córka ma w tej chwili szesnaście i pół roku. Liczę, że jakieś dwa i pół roku jeszcze mam ją w domu, a potem ona sobie pojedzie gdzieś w świat. I ja bym nie chciała, żeby ona uważała, że ona nie miała matki wieczorem, żeby porozmawiać, bo matka właśnie poszła do Hiltona otworzyć jakąś kolejną kolekcję u jakiejś pani.
Mhm.
Nie wydaje mi się, że to się przekłada na cokolwiek. W moim przypadku się nie przekłada i, i, i ja uważam, że jeżeli ktoś mnie zechce zatrudnić, to on to zrobi bez tego, że ja będę w jakiejś gazecie w, w kiosku, na stronie bywania, bywania, że tam byłam i coś zrobiłam.
Mhm. Mhm. Trzeba grać, a nie bywać. Mhm.
Ja oczywiście bywam na y, takich imprezach, które y, uważam y, y, mają sens. Jeżeli to jest impreza charytatywna, czy trzeba komuś pomóc, czy, czy wystąpić gdzieś, to ja to zawsze bardzo chętnie robię.
Mhm.
Natomiast po to tylko, żeby pójść i odstroić się i to i raczej nie. Ja nawet na premiery rzadko też chodzę, bo nie lubię tego, y, y, tej publiczności pre- premierowej i wolę na przykład spektakl moich przyjaciół zobaczyć y, któryś tam z kolei, kiedy przyjdą normalni ludzie, bo ja wtedy wiem, jak oni reagują.
Mhm. Mhm.
Ja w ogóle wydaje mi się, że jestem normalnym ludziem i do takich siebie zaliczam i, i bardzo się cieszę, kiedy moi sąsiedzi ze wsi przychodzą i mówią: Beatka, ty jesteś fajna, bo ty jesteś taka normalna, też grzebiesz w ogrodzie i tak chodzisz w tych kaloszach i mnie się wydaje, że to, mm, że to, co mój tata zawsze mówił, że najpierw jesteś kobietą, najpierw jesteś człowiekiem, kobietą, matką, a aktorką to jesteś, to jest, to jest twój zawód.
Mhm. Mhm.
Nie sądzę, że pani z banku, a ja uważam, że to jest taki sam zawód, ja też idę na plan i to też jest mój zakład pracy, czy, czy, czy do teatru, żeby bywała. Znaczy, ja ze swojej strony mogę panu tylko powiedzieć, że mnie to irytuje i, i, i gdzieś tam, tym bardziej, że Marysia Sadowska ostatnio powiedziała wreszcie prawdę o tym, że tak naprawdę chodzimy tam w wypożyczonych sukienkach, bo nikogo nie stać, żeby, mnie nie stać, żeby kupić sobie sukienkę za kilka tysięcy złotych.
Mhm.
Mało tego, uważam, że to jest niemoralne.
Mhm.
W związku z tym, skoro jest tyle biednych ludzi na świecie, jeżeli ktoś oczywiście to lubi, to niech sobie zakłada. Natomiast ja uważam, że moim obowiązkiem jest, skoro jestem osobą, powiedzmy sobie, wystawioną w świat i można o mnie napisać cokolwiek w komentarzach, czy, czy, czy to ja mam, ja mam obowiązek być osobą no, przynajmniej w miarę przyzwoitą w swoich poglądach, w swoim zachowaniu.
Mhm.
To też właśnie to mnie irytuje, że kolejny raz czytam, że komuś aktorowi czy aktorce zabrali prawo jazdy, bo jest mi wstyd po prostu najzwyczajniej, bo uważam, że jeżeli decydujemy się na to, że jesteśmy w tym zawodzie, to przynajmniej Obowiązuje nas jakaś, nie wiem, no, podstawowa przyzwoitość.
Mhm. Mhm. Pani Beato, ja w takim razie życzę Pani dalszej normalności, e, powodzenia na warszawskiej premierze spektaklu enVogue. No i kolej...
Zapraszamy szóstego i siódmego kwietnia do Bemowskiego Centrum Kultury o godzinie dziewiętnastej.
Bemowskiego Centrum.
Chyba jeszcze są bilety.
Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie, a ja Pani życzę dalszych sukcesów i bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
A Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia już wkrótce podczas kolejnego wywiadu z cyklu Znani nam nieznani.